Narodowe Czytanie odbywające się już trzeci rok z rzędu po raz pierwszy zawitało do stolicy gminy Nędza. Zobaczmy, jak to ogólnopolskie wydarzenie przebiegło u naszych sąsiadów.
Na czele szli z brzękiem ostróg pan Wołodyjowski i pan Zagłoba.
W minioną sobotę tuż przed południem gmina Nędza debiutowała. Narodowe Czytanie odbywało się tutaj po raz pierwszy.
Nie ukrywam, że to jest taka jedna z moich ulubionych książek. A poza tym jest wiele, wiele osób chętnych, którzy no, chcieli się za to zabrać. Co prawda mieliśmy mieć tutaj jeszcze i rapera, który miał występować, który w ostatniej chwili nie mógł być. A poza tym no, kiedyś trzeba zacząć, więc to jest dla nas pierwszy raz i mam nadzieję, że to będzie się cieszyło już teraz taką popularnością, że co roku będzie ta impreza.
Wydarzenie przygotowali miejscowi nauczyciele oraz dział promocji Urzędu Gminy, a wszystko odbywało się na terenie boiska szkolnego w Nędzy.
Przyszedłem tutaj na ten dzień czytania trylogii i będę brał też udział w konkursie.
O, proszę, powiedz mi, a czy ty czytasz książki tak w ogóle sobie gdzieś w życiu, w tygodniu, po szkole, przed spaniem?
Tak, czytam różne książki.
Jakie są twoje ulubione?
Najbardziej lubię jakieś przygodowe książki.
A ta trylogia, którą dzisiaj tutaj czytamy, jest tobie znana?
Całej nie przeczytałem.
Ale zacząłeś, tak?
Jeszcze nie, ale mam zamiar kiedyś przeczytać.
Kto jest autorem?
Henryk Sienkiewicz.
Oprócz czytania fragmentów Sienkiewiczowskiej trylogii, uczestnicy Narodowego Czytania obejrzeli występ grupy teatralnej prowadzonej przez Teresę Okaj oraz wysłuchali recitalu Klaudii Stabik.
Klaudia, trylogia y, przeczytana przez ciebie?
Przeczytana, ale już bardzo dawno, bo to w szkole. Jeszcze, jeszcze nie zdobyłam się na odwagę, żeby i na chęci, żeby powtórzyć, przeczytać jeszcze raz.
Mój sokole gromowładny, pytaj o mnie stepów sławnych.
Dzieła Sienkiewicza niegdyś krzepiły serca Polaków, dziś po wielu latach warto do nich wrócić i choćby z ciekawości zmierzyć się z językiem, jakim zostały napisane.